A to już Gandia nocą. Jest 23. Turystów jak w każde lato bardzo dużo. Nie ma tu jeszcze tych straganików. Mieszkania prawie wszystkie powynajmowane. Aczkolwiek, jak już mówiłem, że spodziewałem się potężnego ataku ludzi, to jednak to nie miało miejsca. Zapomniałem o jednym czynniku. Ceny transportu i potężne problemy w lotnictwie, strajki i nie wszyscy jednak dotarli. Najwięcej ludzi jest z Madrytu, bo Gandia jest typowa dla Madrytu. Dużo się zmieniło, między innymi, że zrobili tą ulicę jako zamkniętą. Można sobie spokojnie spacerować. Jest tu ścieżka też dla rowerów. Jest coraz więcej wypożyczalni rowerów, skuterów elektrycznych. Także jest tego tutaj sporo. Woda w morzu ma prawie 30 stopni. W powietrzu było 38 dzisiaj. Ale inaczej to się znosi, bo ten wiatr od morza to potrafi wystudzić. Pracy nadal dużo. Nadal nie ma nic ciekawego do filmowania. Nadal brakuje produktów do sprzedaży. Są jakieś rzeczy nad morzem, są jakieś w mieście, ale to już w granicach 50 tysięcy. Jest mieszkanie najtańsze, jakie istnieje, to jest za 24 tysiące, ale na parterze i w dzielnicy mało ciekawej. A nie chcę też przesadzać, jeśli chodzi o pokazywanie rzeczy, które nie mają jakiegoś wymiaru, bo potem będzie ciężko sprzedać czy wynająć. W każdym razie lato sobie jest w toku. Samolociki jakoś tam latają. Będę informował na bieżąco. Jak już mówiłem, w tą sobotę spotykamy się wszyscy na fieście przy kościele Świętego Mikołaja. Iglesia Sant Nicolas, Grau de Gandia o 19:30 i do nocy imprezy. A równolegle przy Leroyu Merlin jest jakaś ostra, ostra impreza, jakieś koncerty młodzieżowe. Jak ktoś lubi takie coś, to można tam. Pozdrawiam.